Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Zastanawiam się, moi drodzy, czy by tego silnika nie kupić. Bo blok tu jest aluminiowy. To wszyściutko jest w sumie <laughs> aluminiowe oprócz miski olejowej. No i oczywiście tego, co się znajduje w środku, nie? Korbowód i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że tłoki może też by były aluminiowe, bo tamtego się nie opłaca, bo tam jest no głowica i skrzynia biegów aluminiowa, ale ten tu ma, kurczę, cały blok aluminiowy i głowicę. Także jakby jakąś mądrą cenę powiedzieli za kilogram tego, można by się pokusić.
Siemaneczko, moi drodzy. Ostatnio, kurczę, miałem taką zajaweczkę, żeby sobie kupić silnik spalinowy, zobaczyć, jakbym na tym sobie wyszedł. No i tak. Pytałem się ostatnio dyrektora, jakby to było liczone, jakbym chciał sobie zakupić taki silnik spalinowy z samochodu osobowego w komplecie ze skrzynią biegów. No i kurczę, <laughs> tutaj mi już szczena opadła do ziemi. Po prostu klapło tak, że aż zęby mi zagrały. Teraz są, kochani, ceny najdroższe złomu, ceny, które nie wiadomo kiedy ostatni raz były, czy w ogóle kiedykolwiek w życiu były tak wysokie jak teraz. To, co się teraz dzieje, to jest po prostu nie do pomyślenia. Po niedzieli ceny złomu mają skoczyć o 400 zł w górę. Także jeżeli gdzieś tam ktoś ma cienki złom, nie wiem, po złoty 50, to teraz będzie miał po 2 złote. <clears throat> Także do ceny rewelacyjne, ale za to standard życia jest mniej już taki ciekawy, tak? Gdzie tam paliwo mamy już prawie 10 zł litr diesla, także <laughs> nie jest ciekawie. No ale nie odbiegając od tematu za bardzo, pytam się o tą cenę, jak to by wyglądało. No to tam sprawdzam i tą stronę, jakie są ceny. No i teraz słuchajcie, za taki komplet silnika ze skrzynią biegów 2000 zł po starej jeszcze cenie, bo to jak mówię, od poniedziałku, dzisiaj mamy 10.03.2022, a od poniedziałku, aha, piątek, czwartek, dzisiaj mamy czwartek, <laughs> a od poniedziałku ma iść w górę 400 zł, także jakieś 2400 Pewno cena skoczy, może nawet na 2,5, nie wiadomo. Także komu by się teraz opłacało, kurczę, kupić silnik ze skrzynią kompletny za 2,5? Nie wiem. No to jaka cena by musiała być odlewu aluminium, żeby to się zwróciło? No to jest nierealne. No, na moje rozumowanie raczej nierealne, tak? Jeżeli recyklingi się zajmują silnikami i sprzedać, rozebrać to na złom, to no nie ma szans raczej, żeby nam się coś zwróciło, tak? 2000 zł na po starej cenie jeszcze, no to policzcie sobie, ile może być tego aluminium? 10 kilo? Jakby było 10 kilo, no to nie wiem, po ile odlewy są. To nie zwróci się w życiu. <laughs> Także no podziękowałem. No, ja myślałem, że to będzie liczone jako złom po, nie wiem, po 3, po 4 zł powiedzmy przy dzisiejszych cenach za kilo. A tutaj niestety są takie ceny, że no i plan nie wypalił. A mówię sobie, że kupię taki silnik, to będę miał, wiecie, jakąś zabawę. Coś tam, jakiś grosik wpadnie dla zabawy. Zajęcie i filmiki na YouTube. No ale no, nie sądziłem, że taka cena, no 2000, kurczę, za kompletny silnik ze skrzynią biegów. <laughs> No moi drodzy, dzieje się, oj dzieje się, także zobaczymy. Cienizna pewno 2 zł będzie kosztować. Ostatnio sprzedawałem cienki złom po złoty 20, to jak teraz 40 groszy pójdzie w górę, będzie złoty 60, a wiem, że teraz w międzyczasie on jeszcze szedł w górę, teraz, no to spokojnie będzie 2 złote. Olmed już oferuje za gruby złom chyba 2,50 czy coś takiego, ale za ładny gruby złom. Także to jest fajna cena. Ale tak jak mówię, szkoda, że ta druga strona medalu jest obrzydliwie niefajna. Nasz standard życia się bardzo, bardzo źle popsuł, a także moi drodzy, zbierajcie złom. Zawsze to jakiś dodatkowy grosz. I tak jak mówię, po niedzieli ceny idą w górę o 4 stówki. I tutaj Wam jeszcze wrzucę taką scenkę, jaką wczoraj <laughs> odwaliłem, gdzie wóz drzymały prawie się przewrócił. Zaznaczam, że wóz drzymały był na, chyba tam 3 koła były na kapciach, bo przebijane koła, także też było ryzykowne, żeby tam tą dziurą sobie wyjechać. Wziąłem kumpla, żeby poleciał po fuksa, przystawił ramię chociaż, żeby się całkiem nie majgnął ten wóz, a i udało się wyjechać.
Także, moi drodzy, to tyle. Trzymajcie się. A jak tam będą wyglądać moje misje złomowe, to się okaże, bo tak jak mówię, to paliwo jest strasznie drogie, więc nie wiem. Zobaczymy, jak to wszystko będzie, bo kurczę, ciężko się będzie przerzucić ze samochodu na rower. <laughs> Dobra, trzymajcie się i do następnego.
Chwilę grozy, moi drodzy. Ale się przechyliła. Wjechałem w taką dziurę. Poszedł ziomek po fuksa. Stawimy tutaj ramię od żurawia i przyblokujemy ją, bo muszę wyjechać jakoś z tej dziury, a boję się, że może mi się przewrócić i będę miał biedę.